We knew, we know before the game that Trefl is uh, <clears throat> really uh, fighting to stay in the league and that every every game until the end of the season for them is crucial. And we knew and we knew that their motivation with uh, this kind of surrounding and nice fans will be on hundred percent.
Wiedzieliśmy przed meczem, że Trefl jest w takiej sytuacji, że musi walczyć w każdym meczu do końca e, sezonu i że każdy mecz jest dla nich ważny. I wiedzieliśmy też, że ta specjalna oprawa e, bardzo piękna meczu doda, doda im jeszcze większej motywacji.
I think that we played uh, overall good, good basketball. In some moments um, we should control the things when we have plus ten smarter. But um, I really believe that we also need to feel this tension uh, when the, the game is tight, uh, decision making in the crucial moments, what the team did tonight on the proper way. And we are here one more win uh, for us, and I'm very happy for the guys.
Myślę, że generalnie zagraliśmy dobry mecz. Mogliśmy w niektórych momentach, kiedy prowadziliśmy dziesięcioma punktami, mogliśmy lepiej kontrolować mecz, ale generalnie myślę, że te momenty, kiedy, które były najważniejsze, w nich zagraliśmy dobrze i z tego jestem zadowolony i gratuluję swoim zawodnikom.
I wish to Trefl to uh, achieve in their goal, because this is very nice to play in this kind of surrounding, and uh, I believe that they have a big, big quality, and we are turning our head to the, to the next games.
Życzę Treflowi, że osiągną swój cel. Jest naprawdę bardzo przyjemnie grać w takim, w takim otoczeniu, w, te, w takich warunkach, a, a my myślimy już o następnym meczu.
Znaczy, gratulujemy atmosfery, jaką tutaj e, władze klubu stworzyły i naprawdę warunki, które, które mieliśmy, były, były dosyć ciężkie. Trefl, tak jak trener wspomniał, grał na, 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 na pełen, pełne możliwości. No, nowy dołączony zawodnik też zagrał dzisiaj całkiem nieźle i, i wiedzieliśmy, że ta atmosfera i w połączeniu z tym, że, że Marcin Stefański też stworzył takiego nowego ducha w drużynie, będzie nam, nam ciężko grać, ale generalnie zagraliśmy, myślę, dobre, równe spotkanie. Może, może zbiórki w ataku Trefla troszeczkę nam przeszkodziły w tym, żeby, żeby odskoczyć na większą, bezpiecznie, bezpieczną odległość punktową, ale mimo wszystko zagraliśmy, myślę, mądrze w ataku, w obronie całkiem też nieźle dzisiaj funkcjonowaliśmy i, i to dało nam zwycięstwo.
Chciałem zapytać trenera o Darko Planinicia, ponieważ notuje kolejny dobry występ. Skąd ten wzrost formy? Czy to tak, że myślano w klubie o pozbyciu się go, no więc <laughs> pokazał, że warto na niego jednak postawić i zaczął dobrze grać.
The question is regarding Darko Planinic. He, he had next very good game. Uh, what do you think? Uh, what is the why why he played so well? Is it because there was some rumors that maybe he will be cut from the team and want, he wants to show that <laughs> what he's really uh, worth?
I think that the, the, the whole club is staying bef- behind every player, and uh, I don't like this kind of uh, rumors or such a things. Uh, when you decide to move some player from the team, you move it. This is in our job quite simple, but this is the best players what we what we have, and we believe in all of them. Darko is catching the form uh, in the proper moment, and the team is also finding out how to use him on the proper way. Uh, the goal is to have all capable, uh, all, all roster, uh, hundred percent ready for the for the crucial moment in, in the season. This is this is the goal.
Okay. Uh, Prawdę mówiąc, nie lubię tego typu, tego typu spekulacji. Chciałem podkreślić, że klub stoi i wspiera wszystkich zawodników, których posiadamy. To jest taki biznes, że jeżeli chcemy się pozbyć jakiegoś zawodnika, to po prostu się pozbywamy. Tak to, tak to działa. Natomiast jeżeli chodzi o Darko, to jest bardzo dobry zawodnik. A musiało minąć troszeczkę czasu, zanim zespół nauczył się też z niego korzystać. Ja cieszę najbardziej się z tego, że zbliżamy się powoli do momentu, kiedy wszyscy będą w najważniejszym momencie sezonu bardzo dobrze grali. To jest dla nas najważniejsze.
Tu mam jeszcze pytanie niestety indywidualne, o indywidualne występy. Quinton Hosley, czy on już jest w formie takiej, jak go trener chciałby mieć od początku, czy, czy, czy forma fizyczna jest ok, bo, bo, bo też widać, że wyraźnie sygnalizuje coraz lepszą grę. Dzisiaj te przechwyty, punkty w odpowiednim momencie. No jak ocenia jego dyspozycję w tym momencie, tak? Bo wiadomo, że przyjechał w fizycznej formie słabej.
And about Quinton Hosley, also he showed that he is in much, much better shape. What is your opinion? Is it his perfect shape? Does he need uh, more time? Because it was obvious when he came that he was not in the best, at least, uh, especially physical shape.
But realistically, he's um, he showed good reaction after the previous game where where he played how I can play uh, in the suit. So so we talk, uh, and this is this is good when you have some experienced player who understand uh, in which which moment he should have improvement. What I like in this game tonight, he had the four steals in the very important moments uh, when he steps on the floor, and this is where he can be very effective for our team. Smart decision making uh, in offense. Of course, he will have he will have the gaps, but uh, uh, as I told for Planinic, also for him, let's let's stay everybody behind every player and try to to make us the most functional, uh, because we are protecting our, our together interest in this moment.
Okay. Jeżeli chodzi o Hosleya, to mi się najbardziej podobało to, jak zareagował po naszym, po ostatnim swoim występie. Mogę powiedzieć, że zagrał wtedy w taki sposób, jak ja bym pewnie zagrał w garniturze. I to jest dobre, jeżeli chodzi o doświadczonych graczy, że oni wiedzą, jak zareagować w takiej sytuacji i jak udowodnić swoją wartość. Co mi się dzisiaj podobało, Miał bardzo dobre, bardzo ważne przechwyty w decydujących momentach, kiedy wchodził na parkiet. Również mądre decyzje w ataku. Oczywiście on będzie miał jeszcze e, momenty takie, kiedy będzie grał słabiej, ale znowu e, ja chciałbym, żebyśmy się skupili na zespole, wspieramy się wszyscy wzajemnie i dla nas najważniejsze jest, żeby, żeby funkcjonować jak najlepiej jako cały zespół.
Skromne pytanie jeszcze o Michaela Humphreya w ostatniej minucie, bo ja uczciwie mówię, że nie zrozumiałem, dlaczego Michael Humphrey nagle został wypuszczony na w ostatniej czterdzieści pięć sekund przed końcem. Chyba mógłbym poprosić o wyjaśnienie tego właściwie. Wcześniej nie grał przez kilka minut co najmniej.
Michael Humphrey, uh, what was the idea to bring him in the last uh, seconds, because the the journalist uh, obviously does not understand.
I was surprised.
He was surprised. What was uh, your idea? Uh, how to use him?
Idea is uh, when opponent has plus ten, most probably on forty-five seconds to go, they will look for some um, three-pointer, quick shots, and we expect that he is, I didn't want to use Bestia because he was sitting longer, longer on the bench and he is older, uh, so he needs a little more time to, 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 to warm. So idea was that to be more aggressive on this pick and roll defense with his size, to not give this, this, this easy, easy shots, what he gave them. And also to, to feel that every possession, every small detail, detail can be, can be crucial for the game. This is very important, you know.
Uh, okay. Uh,
Planinic, from this point, he is more uh, passive on the pick and roll defense, and he, sometimes he allows this three-pointer, like he did on Kolenda shot or Green shot in one one.
uh, generalnie idea była taka, jeżeli jest minuta do końca, przeciwnik przegrywa, to prawdopodobnie będą starali się wymusić sytuację, kiedy będą mogli oddać rzut trzypunktowy. A miałem do wyboru albo wpuścić Bestię, albo, e, albo Humphreya, bo wiadomo, że Planinić jest wolniejszy w takich sytuacjach, tak jak nie zdążył z dobrą reakcją do rzutów Kolendy na przykład na pick and rollu. Chcieliśmy wprowadzić na boisko kogoś, kto będzie miał wystarczający zasięg rąk, żeby utrudnić taki rzut, a jednocześnie będzie szybszy i też szybciej się zaadoptuje na boisku do Adama, który jest trochę starszy już. Ale też bardzo ważne jest to, że każdy zawodnik w każdej sekundzie musi czuć, że jak wchodzi na boisko, to to jest bardzo ważny moment i on musi być na to gotowy, niezależnie ile jest sekund do końca.
One more.
One more question, okay? Markel, the last question, I promise. Uh, Markel Starks, czy, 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 czy on... Dobra, jeszcze raz proste pytanie. Czy...
Only foreigners.
Only foreigners, yes, of course.
Koszarek played excellent game.
Shape of Markel Starks, shape of Markel Starks. Has he some problem or something like that? Because he's not in the biggest shape in, in the season, yeah?
Yeah, I, I understand. <laughs> Uh, he, he obviously can play better, and um, he's trying. I think tonight he was uh, quite cooperative, reading the, the game on the proper time. He opened the game offensively with some nice, nice reading of the pick and roll uh, uh, game. He should improve in some defensive things, but, but he is trying. As I said, like for every other player, he needs also, we will support, and he needs to find a way uh, to be the most, the most efficient, because we need him much better than, than, than in the last period, definitely.
Pytanie było o formę, ocenę formy Michaela, e, Markela, Markela Starksa, tak, przepraszam.
Markela Starks.
E, oczywiście może zagrać lepiej niż zagrał, natomiast starał się, to jest ważne. E, miał momenty, kiedy bardzo dobrze czytał e, obronę i dobrze uruchamiał atak na, na pick and rollu, miał kilka dobrych e, decyzji. E, na pewno może się poprawić w obronie, to też jest dość oczywiste, ale powtórzę kolejny raz, dla nas najważniejsze jest, żeby wspierać się wzajemnie i żeby znaleźć sposób, żeby cały zespół i każdy poszczególny zawodnik był jak najlepiej wykorzystany i to też na to potrzeba trochę czasu.
Gratuluję drużynie przeciwnej. <clears throat> Zagrali dobre zawody i, i wygrali. Chociaż też mieliśmy swoje szanse w tym meczu. Co mogę powiedzieć o nas, o naszej grze? Widać, <clears throat> wydaje mi się, że gramy coraz lepiej. Szukamy się nawzajem. Paru zawodników na nowo się odrodziło z początkiem sezonu, także na pewno to cieszy. Jest to trzeci mecz z rzędu, gdzie wygraliśmy zbiórkę, a, a tym razem wygraliśmy zbiórkę z naprawdę z zespołem, który, który naprawdę ma bardzo gra fizycznie, fizyczną koszykówkę. Na pewno widać i to też motywuje to, że mieliśmy mniej strat w tym meczu, patrząc do poprzednich, co też jest dobrym prognostykiem, a też nie było nam łatwo, bo mieliśmy nowego gracza, który tak naprawdę u nas był jeden dzień, więc mogło być więcej nieporozumień, ale jednak dobrze to wyglądało. dwadzieścia dwie asysty, dwanaście strat. Naprawdę, naprawdę jestem zadowolony. Jeśli tak będziemy walczyć w następnych meczach, to, to jestem spokojny. No i teraz przygotowujemy się do Gliwic. Dla nas to będzie bardzo ważny mecz. Dziękuję.
Gratulacje dla Stelmetu. No cóż, no walczyliśmy w tym meczu ile mogliśmy. Wydaje mi się, że mm, od dwóch, trzech spotkań w tą drużynę trochę wstąpiła taka nowa energia. E, zaczęliśmy przede wszystkim walczyć, grać fizycznie z większą energią. E, tak jak tutaj Stefan wspomniał, e, wygrywamy zbiórki, co właśnie pokazuje to, że, e, że, że staramy się szukać tych punktów drugiej szansy, no i przede wszystkim, że walczymy. Szkoda, że dzisiaj się nie udało jeszcze bardziej zbliżyć do Stelmetu. W końcówce mieliśmy jakieś swoje szanse, ale i my popełniliśmy błędy i, i Stelmet coś tam dostał też za darmo. No i cóż, no patrzymy na siebie, mamy teraz bardzo ważne spotkanie w Gliwicach i będziemy się starali do niego przygotować jak najlepiej.
Ja powinienem od tego zacząć. Wielkie brawa dla całego Trefla, dla Stowarzyszenia Pomorze, dla całego marketingu który naprawdę, jak widzieliście, myślę, że rekord frekwencji i, i nikt nas w tym sezonie przynajmniej, jeśli o to chodzi, nie pobije, ale bardzo dobrze zorganizowany i myślę, że, że można też tutaj pochwalić stronę tą, że tak powiem, marketingową. Brawo.
Dwie tajemnice, jeśli można rozwikłać. Pierwsza primo, y, absencja Jana Bakera, sekundo, ostatnia akcja. Chcieliście faulować, nie chcieliście, nie mogliście faulować. Inny plan był, bo jeszcze ten mecz można było teoretycznie na swoją stronę rozstrzygnąć.
Pierwsze pytanie. Ian wczoraj podkręcił kostkę i na pewno żałujemy, bo też mieliśmy inny plan przygotowany na ten mecz, jakby Ian był. Niestety go nie było. Wierzę, że już w niedzielę zagra. Druga sprawa. Chcieliśmy, braliśmy, graliśmy agresywną obronę i był taki prykaz, żeby faulować ewentualnie Quintela Hosleya. No ale gdzieś tam po prostu się nie udało i liczyliśmy na, w ostatniej akcji na osiem sekund. Ale no, no nie było, widocznie nie było. Taki był plan.